Cześć moi drodzy, to ja, Mariusz Marzec, przewodniczący Z S U. E, I ogólnie, co ja mogę powiedzieć? E, nagrywam dzisiaj z, w plenerze, ale w prywatnym plenerze, więc mogę chodzić bez maski. E, sprawa jest taka, e, rozmowy w sprawie awatarów aktualnie zostały wstrzymane, zawieszone, jak chcecie, to, rozum-, to sobie rozumiejcie. Zachęcam do podpisywania się pod petycją, która, którą pewnie dam w opisie, o ile nie zapomnę, jeżeli jesteście zwolennikami tych awatarów, ale no muszę przedstawić, bo wypracowaliśmy pewien kompromis, no i musimy zdecydować wspólnie, czy on nam pasuje, czy nie. Mianowicie dyrekcja szkoły, e, powiedziała, że awatarów nie przywróci ze względu na wygodę nauczycieli i to, że nauczyciele wolą te awatary, mm, żeby były to jako inicjały, bo wtedy łatwiej jest im prowadzić lekcje, bo łatwiej jest rozpoznać ucznia po awatarach niż po, y, zdjęciu. Ja wiem, że zaraz padnie argument, że wcześniej jakoś mogły być te awatary, jasne, ale e, no tak, że zacytuję, lepsze jest zawsze wrogiem dobrego, więc w takim wypadku pff, no dla nauczycieli to może być po prostu lepsze, tak? E, nie będę tego podważał, nie będę się na ten temat wypowiadał, no bo musiałbym podważyć po prostu, e, subiektywną opinię nauczyciela, czy mu się lepiej prowadzi lekcję tak czy siak. Więc no trochę to nie w mojej mocy. E, ale no co ja jeszcze mogę powiedzieć tak naprawdę, no, e, p, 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 p. No, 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 no tutaj musimy my zdecydować. Dyrekcja zaoferowała nam, że wprowadzi coś takiego jak grupy, e, jak zespoły właściwie dyskusyjne na Teamsie. I tam będzie mogła, mo-, mogła być prowadzona debata publiczna i tam będziecie mogli się wyrażać w szkole. No moi drodzy, no jest to jakiś kompromis, tak? Jakieś rozwiązanie. Faktycznie, jeżeli ktoś chce się wyrażać publicznie, to nie musi tego koniecznie robić przy pomocy awataru. A jeżeli faktycznie ma to ułatwiać lekcje nauczycielom, no to okej. Pytanie, bo możemy tupać nogą, możemy krzyczeć i mówić, e, że jak to bardzo te awatary były nam potrzebne, ale wydaje mi się, że będą ważniejsze walki. Będą ważniejsze bitwy, będą ważniejsze, będą ważniejsze rzeczy i jeżeli teraz zaczniemy tupać nogą, to możemy być po prostu potem niepotraktowani poważnie. Nie wiem, to trochę od was zależy decyzja, tak? Ja jestem tylko skromnym sługą narodu, ale... Pff, no, no to od, do was, jak już powiedziałem, to do was należy ostateczna decyzja, nie do mnie.
Ech, chociaż osobiście nie wiem. Osobiście mam dość mieszane uczucia, jeżeli mam mówić za siebie. I nie uważam, żeby kruszenie kopii akurat o awatary było najważniejszą rzeczą na świecie. Dostaniemy grupy dyskusyjne, okej. Od razu pada rzecz, że mało osób będzie z nich korzystać. Tylko że, moi drodzy, to jest nasza wina. To nie jest wina dyrekcji, że mało osób będzie korzystało z zespołu dyskusyjnego, tak? I że mało osób będzie tam zaglądało. E, to jest nasza wina i to my możemy to zmienić, więc... Może gdybyśmy stworzyli zespół dyskusyjny, na który by każdy wchodził i każdy by mógł się dzielić swoim zdaniem, faktycznie byłoby to tam jako, jakkolwiek opiniotwórcze, to tak naprawdę byśmy mogli wyrażać faktycznie siebie w szkole, tak? No nie wiem. To, jak już powiedziałem, dużo od was zależy. No ja mus... muszę, czy jestem zobowiązany, jak zwał, tak zwał, no, do reprezentowania waszych interesów i będę to robił. Chcę tylko, żebyście znali moje osobiste zdanie, tak? Na ten temat. No i co, no... Pff. Taki kompromis udało się wynegocjować. Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem albo mi prywatnie, co wy o tym uważacie. Każde zdanie oczywiście będę brał pod uwagę. No tak. Tak, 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 tak przebiegły rozmowy i yy, w ten sposób ten, w ten sposób to... <laughs> No, no, no i wam przekazuję, tak jak obiecałem, tak? Zaraz po tym, zaraz po tym, jak rozmowy się zakończyły. Mm. Poza tym niedługo konkurs talentów, to już tak trochę mniej ważna sprawa, będzie ogłoszony, więc e, trzymajcie rękę na pulsie, nie? <laughs> No, daj, dajcie jakiś odzew. Pod tą petycją podpisało się siedemdziesiąt osób, tam trochę ponad. Więc moi drodzy, to nie jest duży odsetek. Więc jeżeli faktycznie chcecie pokazać moc i to, że wam zależy na tych awatarach aż tak bardzo, no to niech się podpisuje coraz więcej osób, przesyłajcie tą petycję, bo inaczej no... Powiem wam tak, moi drodzy, my nie mamy żadnej broni w ręce. Te, tak de facto, moi drodzy, te szkoła, te, te konta należą do szkoły. Wy jesteście tylko użytkownikami, którzy z nich korzystają, więc... No, żadna własność prywatna, czy nawet prawa osobiste nie wchodzą, bo to nie są nasze rzeczy. Eee... Wiecie, no nie ma czegoś takiego, na przykład, za, taki przykład, no ja, ja nie lubię tych przykładów, które dawała pani dyrektor, nie ze wszystkimi się zgadzam, ale macie taki przykład, na przykład wynajmujecie mieszkanie, tak? I, i chcecie sobie przybić w tej, wbić w tą ścianę gwóźdź, powiesić obraz, ale nie możecie tego zrobić, bo jeżeli wam właściciel zabroni. I no i tak samo jest trochę z tymi, yy, z tymi kontami, one nie są nasze.
Więc no. E, moim zdaniem fajnie, że dyrekcja wyszła z jakąkolwiek inicjatywą i fajnie by było, bo wszyscy wiemy, że tak, że y, te opinie, y, takie forum dyskusyjne do wyrażania opinii, wyrażania siebie prawdopodobnie umrze tak jak dis- dwa Discordy szkolne. Ale fajnie by było, gdybyśmy jednak pokazali, że umiemy się na tyle zmotywować, żeby to faktycznie żyło, żeby to faktycznie miało sens i żeby faktycznie była tam fajna, kulturalna dyskusja. Wtedy byśmy pokazali, że faktycznie nam zależy na tym wyrażaniu siebie. No, to myślę, że na razie tak możemy to rozwiązać. Mi się ten, mi ten, mi ten pomysł odpowiada, bo naprawdę uważam, że jesteśmy w tej sytuacji trochę przegrani. Ale, no, jak powiedziałem, wszystko zależy od was. Trzymajcie się. Cześć.